Otwieram podręczniki na stronie 232 i robimy zadanie pierwsze. Oblicz pola powierzchni prostopadłościanu o wymiarach. No i teraz tak, przede wszystkim, jeżeli nie macie rysunku w zadaniu narysowanego, to zawsze rysujecie sobie taki rysunek pomocniczy. On nie musi być idealny, bo w zadaniu nie każą nam go narysować, ale jest dużo łatwiej, jeżeli zrobicie sobie taki rysunek. I podpisujemy jego wymiary. Kolejność, słuchajcie, obojętnie, ale najlepiej podpisywać tę krawędź, tę i tę, żeby była długość, szerokość i wysokość, żeby na pewno się nie pomylić i to jest najbardziej czytelne, jeżeli właśnie podpisujecie te trzy krawędzie. O, w ten sposób. No możemy tak zrobić, że tu będzie 1 metr, tutaj 6 metrów i tutaj 7 metrów, chociaż tak jak mówię, to nie ma żadnego znaczenia, bo to zależy przecież, jak my ten prostopadłościan ułożymy. No i mamy obliczyć pole powierzchni. No to wzór, możecie skorzystać ze wzoru, to było 2 razy pole podstawy, dodać pole boczne. To jest wzór na pole całkowite. 2 razy pole podstawy, dodać pole boczne. Pole powierzchni, przypominam, to jest to samo co pole powierzchni całkowitej, czyli PC, PP, pole podstawy, PB, pole boczne. No i teraz tak, albo korzystacie z tego wzoru, albo słuchajcie, robicie to na logikę. Najlepiej na logikę, bo jak zapomnicie wzoru, to bez problemu i tak obliczycie. Słuchajcie, co mamy zrobić? Wyobraźcie sobie, że macie pudełko w takim kształcie. To jest pudełko takie na prezent. I chcecie ładnie przyozdobić to pudełko kolorowym papierem. No to musicie wiedzieć, ile tego kolorowego papieru potrzebujecie, ile metrów kwadratowych, żeby dokładnie tyle kupić. Nie chcecie kupić za mało, ani za dużo, dokładnie tyle, ile potrzebujecie. No to co robicie? Po kolei zastanawiacie się na każdą ścianę, ile potrzebujecie tego papieru. No dobrze, więc ja najpierw sobie wezmę może tę ścianę. Pamiętamy, że w prostopadłościanie wszystkie ściany są prostokątami, więc od razu sobie zapiszę wzór, z którego będę korzystała. Wzór na pole prostokąta to jest A razy B, czyli długość razy szerokość, albo bok razy sąsiedni bok. No i może będę pisała właśnie tym kolorem, którym koloruję ścianę. No dobrze, to oznaczę sobie jako P1, pole pierwszej ściany, to jest prostokąt o wymiarach 1 metr na 7 metrów, czyli pole tego prostokąta to będzie 1 metr razy 7 metrów, 1 razy 7 to 7, metr razy metr, metr kwadratowy. No dobrze, no ale zobaczcie, przecież naprzeciwko ta ściana będzie dokładnie taka sama. Czyli mogę sobie napisać, że P2 też od razu, że to jest 7 metrów kwadratowych.
Kolejną ścianę teraz sobie wezmę. Może teraz tę ścianę, która jest na dole. Ona oczywiście też jest prostokątem, oznaczę sobie P3. Jakie ona ma wymiary? 6 metrów na 1 metr, czyli to będzie 6 metrów razy 1 metr. 6 razy 1, 6, metr razy metr, metr kwadratowy. No ale przecież u góry ta ściana jest dokładnie taka sama, więc już nawet bez obliczania ja sobie napiszę, że P4, czwarta ściana, to też jest 6 metrów kwadratowych. No i co? Już mam 4 ściany przyozdobione tym kolorowym papierem. Brakują mi tylko dwie ściany. No to teraz ta z tyłu. Ta z tyłu, jakie ona ma wymiary? Ta z tyłu ściana. Ona ma 6 metrów na 7 metrów, bo skoro tu jest 6, to tutaj też 6 na 7. Czyli P5 to jest 6 metrów razy 7 metrów. 6 razy 7, 42 metry kwadratowe. No i przecież ta z przodu ściana, ja wiem, że teraz już niewiele widać na tym rysunku, ale widzieliście, że ta ściana z przodu i ta ściana z tyłu jeszcze nie były policzone, a one są dokładnie takie same. Czyli P6 to też 42 metry kwadratowe. No i teraz musimy zliczyć, ile w takim razie potrzebujemy na całe to pudełeczko. Czyli pole całkowite równa się 7 metrów kwadratowych razy 2 dodać. Wy najlepiej piszcie pod spodem, ja po prostu nie mam miejsca, dlatego w ten sposób. 6 metrów kwadratowych razy 2 mam. Dodać 42 metry kwadratowe razy 2. Możecie po prostu to dodać, to dodać, to dodać, to dodać, to i dodać to. To ile to nam wyjdzie? 7 metrów kwadratowych razy 2 to 14 metrów kwadratowych. Dodać 6 metrów kwadratowych razy 2, czyli 12 metrów kwadratowych. I dodać 42 metry kwadratowe razy 2, czyli 84 metry kwadratowe. 14 dodać 12, 26 i dodać 84, to będzie 110 metrów kwadratowych. Czyli na całe to pudełeczko potrzebuję 110 metrów kwadratowych. Czyli słuchajcie, albo w ten sposób to robicie. Oczywiście generalnie nie musicie zapisywać po kolei P1, P2, P3, P4, P5, P6, tylko możecie no P1 I zauważyć, że są dwie takie ściany, już tego nie pisać, tu zrobić razy 2. Potem kolejną ścianę, tu możecie nazwać tę zieloną jako P2, 6 metrów kwadratowych i zrobić razy 2, nie trzeba pisać tego i tego. No i potem jedną taką, tą żółtą ścianę. Nie trzeba dwa razy tego pisać. Jak Wam wygodnie, byle było dobrze. No i oczywiście możecie też skorzystać ze wzoru. Dwa razy pole podstawy, czyli byście musieli obliczyć pole podstawy razy 2. No to w sumie my też tak zrobiliśmy. I dodać pole boczne, czyli wszystkie te ściany, które są po bokach. Zrobiliśmy dokładnie tak samo, tylko że zrobiliśmy bardziej na logikę niż stosując ten wzór. Ok, teraz podpunkt B. No muszę niestety nowy rysunek, bo tam już nie dało rady nic zrobić. No i znowu podpiszę wymiary. Pamiętajcie też, żeby jednostka Wam się zgadzała. Tutaj 4 cm, 4 cm i 7 cm. No i znowu albo ze wzoru, albo na logikę po kolei. Wszystkie ściany chcemy kolorowym papierem przyozdobić. Biorę pierwszą ścianę. No to niech będzie znowu ta. Pamiętajcie znowu, żeby wzór zapisać, z którego korzystacie. Korzystamy na pewno ze wzoru na pole prostokąta. No i to niech będzie nasze P1. Długość razy szerokość, czyli 4 cm razy 7 cm. To będzie 28 cm kwadratowych. No i przecież ta ściana, która jest naprzeciwko, będzie dokładnie taka sama, więc no ja napiszę tak, że P2 też będzie 28 cm kwadratowych. Nie musicie tego pisać, możecie dopiero w PC po prostu dwukrotnie wziąć to 28. Kolejne, teraz wezmę sobie tę ścianę, czyli P3. Ona ma wymiary 4 na 4, czyli 4 cm razy 4 cm. To wyszedł nam kwadrat, ale oczywiście z tego wzoru też mogę skorzystać, długość razy szerokość. Jak najbardziej, przecież każdy kwadrat jest prostokątem. I P4, ta naprzeciwko, przecież jest dokładnie taka sama. Też 16 cm kwadratowych. No i teraz zobaczcie, które nam zostały. Ta z tyłu i ta z przodu. Ta z tyłu, jakie ona ma wymiary? Zobaczcie. Ona ma wymiary 4 na 7. Czyli ona będzie też taka sama jak ta, jak P1 i P2. Czyli P5 4 na 7, czyli również 28 cm kwadratowych. I P6, czyli ta z przodu, Też ma wymiary 4 na 7, czyli 28 cm kwadratowych. No i teraz pole całkowite, może tu sobie obliczymy PC, czyli ja muszę po prostu dodać wszystkie te wartości, albo sobie w skrócie zapisać, ile mam tych 28. Mam 4, czyli 28 cm kwadratowych razy 4 i dodać 16 cm kwadratowych razy 2. 28 razy 4. 20 razy 4 to jest 80 i 8 razy 4 to 32, 80 i 32 to 112 cm kwadratowych, dodać 16 razy 2, 32 cm kwadratowe, czyli pole całkowite to 144 cm kwadratowe. Podpunkt C. Znowu rysunek pomocniczy. I sami widzicie, że jeżeli rozumiecie to i robicie sobie ten rysunek pomocniczy, to nawet nie potrzebujecie tego wzoru na PC, bo to jest logiczne, jak to wszystko policzyć. Po kolei bierzecie każdą ścianę i tak jest w przypadku każdego graniastosłupa, nie tylko w przypadku prostopadłościanu. Podpiszemy sobie wymiary, tutaj na przykład 9 cm, tutaj 3 i tutaj 11. I znowu po kolei wzór na pole prostokąta, bo taki wzór będę wykorzystywała. Najpierw ta ściana, czyli P1 równa się. Ona ma wymiary 3 na 11, czyli 3 cm razy 11 cm to 33 cm kwadratowe. No i P2, czyli ta ściana, która jest naprzeciwko, będzie dokładnie taka sama, czyli też od razu piszę 33 cm kwadratowe. Dalej, teraz ta, która jest na dole, ona jest prostokątem o wymiarach 9 na 3, czyli pole to będzie 9 cm razy 3 cm, czyli 27 cm kwadratowych. No to na tą ścianę, która jest u góry, będę też potrzebowała 27 cm kwadratowych. No i teraz jeszcze została ta z tyłu. Może już nie będę całej kolorowała, żeby to było widać. Ta z tyłu, jakie ma wymiary? 9 cm na 11 cm, czyli P5 to będzie 9 cm razy 11 cm.
czyli 99 cm kwadratowych, no i P6, czyli ta, która jest z przodu, ma dokładnie takie same wymiary, jest dokładnie taka sama, czyli też na tę ścianę potrzebuję 99 cm kwadratowych papieru. No i PC, pole całkowite, czyli to wszystko muszę dodać. Albo to wszystko dodajecie, no albo po prostu 33 cm kwadratowe razy 2 dodać 27 cm kwadratowych razy 2. Oczywiście byście mogli tak sobie też policzyć to z tym, to z tym, to z tym, po prostu wszystko dodać. I dodać 99 cm kwadratowych razy 2. 33 razy 2, 66 cm kwadratowych, dodać 27 razy 2, 54 cm kwadratowe i dodać 99 razy 2 to 198 cm kwadratowych. No i może pisemnie to sobie dodamy wszystko. 198, 66 i 54. 4 dodać 6, 10, dodać 8, 18, 8 i 1 dalej, 10 i 11, 21, 1 i 2 dalej, 2 dodać 1, 3. Czyli 318 cm kwadratowych potrzebuję na obklejenie kolorowym papierem takiego pudełka, czyli to jest pole całkowite tego pudełka, tego prostopadłościanu. No i podpunkt D. Znowu rysunek pomocniczy. Zauważcie tutaj, że nie mamy tych samych jednostek, więc musimy tym się najpierw zająć. Albo zamieniamy metry na decymetry, albo decymetry na metry. Co my wiemy? Wiemy, że 1 metr to jest 10 decymetrów. To łatwiej nam będzie zamienić chyba metry na decymetry, bo wtedy nie będziemy mieli ułamków żadnych dziesiętnych. Czyli tak, 2 metry to będzie 20 decymetrów, a 3 metry to będzie 30 decymetrów. No to podpiszemy sobie tu wymiary. Tu na przykład 1 decymetr, tu 20 decymetrów i tu 30 decymetrów. Wzór na pole prostokąta tutaj wykorzystuję, czyli zaraz zapisuję. I po kolei znowu chcecie obkleić kolorowym papierem takie pudełko, patrzycie, ile potrzebujecie decymetrów kwadratowych kolorowego papieru. No to najpierw sobie obkleję tę ścianę znowu. No i piszę P1 równa się.
To jest prostokąt o wymiarach 1 decymetr na 30 decymetrów, czyli pole to będzie 1 decymetr razy 30 decymetrów, czyli 30 decymetrów kwadratowych. No to P2, czyli ta ściana, która jest naprzeciwko, będzie dokładnie taka sama, czyli 30 decymetrów kwadratowych. Kolejna ściana, ta na dole. Oczywiście kolejność tutaj nie ma znaczenia, w jakiej liczycie. P3 to jest prostokąt o wymiarach 20 na 1, czyli to będzie 20 decymetrów razy 1 decymetr, to 20 decymetrów kwadratowych. P4, czyli ta u góry dokładnie taka sama. Kwadratowych. No i jeszcze została ta z przodu i ta z tyłu. To ta z tyłu najpierw. Jakie ona ma wymiary? Tutaj jest 20 decymetrów, bo ta krawędź przecież jest taka sama jak ta. 20 decymetrów na 30 decymetrów, czyli P5 to jest 20 decymetrów na 30 decymetrów, czyli 20 razy 30. Zakrywam zera, 2 razy 3 to jest 6 i muszę dopisać zakryte zera decymetrów kwadratowych. No i P6, czyli ta ściana, która jest z przodu, jest dokładnie taka sama, czyli to też będzie 600 decymetrów kwadratowych. No i może teraz szybciej sobie obliczymy to pole całkowite. Wiadomo, że wszystko musimy dodać, bo na te ściany niebieskie potrzebujemy po 30 decymetrów kwadratowych, na zielone po 20 decymetrów kwadratowych i na czerwone po 600 decymetrów kwadratowych, czyli na te dwie niebieskie już potrzebuję 60 decymetrów kwadratowych, na te dwie zielone 40 decymetrów kwadratowych i na te dwie czerwone 1200 decymetrów kwadratowych. Więc na całe to pudełeczko, żeby całe przyozdobić, potrzebuję 60 dodać 40 dodać 1200, czyli 1300. Możecie sobie rozpisywać, możecie w ten sposób, jak chcecie, byle było dobrze. Po prostu pole całkowite. Pamiętajcie, że to jest suma pól wszystkich ścian. Macie pudełko, różny kształt, różnych graniastosłupów może mieć to pudełko, niekoniecznie prostopadłościanu. I musicie wszystkie ściany wziąć pod uwagę, obliczyć ich pola i do siebie dodać. Chcecie całe pudełko kolorowym papierem przyozdobić i musicie policzyć na każdą ścianę, ile tego papieru potrzebujecie. Na razie koniec.